Dziura na dziurze i brak pobocza. Mieszkańcy gminy Zabierzów skarżą się na sposób wykonywania prac związanych z budową ścieżki pieszo-rowerowej pomiędzy Aleksandrowicami i Balicami. Kierowcom psują się opony i zawieszenia. Piesi drogę muszą pokonywać właściwie kilka centymetrów obok samochodów. W odpowiedzi na tę sytuację władze gminy mówią, że trzeba po prostu ten okres przetrwać. Aleksandra Fejkiel.
Są takie wyżłobienia niesamowite. Ja już muszę z autem jechać do, do tego, bo wybi, wybite jest podwozie. No. No takie dziury są.
Korki, samochody są po prostu są zniszczone przez te wszystkie te, te, te wykopy.
Podwozia normalnie.
Tak wygląda codzienność kierowców przejeżdżających odcinkiem drogi powiatowej od osiedla w Aleksandrowicach do ronda w Balicach w gminie Zabierzów. Na miejscu trwa budowa ścieżki pieszo-rowerowej. Droga jest bardzo ruchliwa i niebezpieczna. Nie ma pobocza. Pieszym trudno dostać się na przystanek autobusowy.
Jest szeroki zakres robót. Niestety, jak mówi porzekadło, najpierw musi być gorzej, żeby później było lepiej. Jest to plac budowy. Tam po prostu nie ma fizycznie możliwości urządzenia jakiegokolwiek dojścia alternatywnego. No po prostu trzeba przetrzymać ten okres.
Prace prowadzone są na blisko trzykilometrowym odcinku.
Alternatywą jest po prostu zamknięcie drogi i wprowadzenie objazdów. Wydaje mi się, że korzystniej jest jednak próbować w jakimś stopniu chociaż utrzymać ruch.
Kierowcom pozostaje uzbroić się w cierpliwość i poczekać do czasu zakończenia budowy ścieżki, czyli do kwietnia. Jak zapewniają władze gminy i starostwa, w ramach prac zostanie także przebudowana cała jezdnia i położona nowa nawierzchnia. Całość będzie kosztować około dwunastu milionów złotych, z czego około siedmiu milionów złotych to fundusze unijne. Pozostałą część dołoży powiat i gmina.